Cześć kochani, to Agata z Życie Cię Kocha. Ostatnio mówiłam Wam o, o tym, jak się staram rozluźnić moje ciało, żeby facylitować samouzdrawianie, żeby pozwolić mu się leczyć. Muszę je najpierw rozluźnić. I jak ja to robię? Chciałam Wam dzisiaj o tym powiedzieć. Taką, taki mały hint, mała wskazówka, może z kimś to zarezonuje, może komuś pomoże. Osho mówił o medytacjach dynamicznych, czyli najpierw poćwicz, najpierw tańcz, a potem medytuj. I ja troszkę w tym kontekście akurat uważam odwrotnie, żebyśmy najpierw pomedytowali, a potem robili jogę. I bo ta chwilka medytacji pomoże nam złapać kontakt z resztą nas samych, z resztą, która nie jest w tym ciele. Takie guidance, przewodnictwo. I wtedy, jak zrobimy jogę, po chwilce medytacji, uziemienia się, scentrowania, skupienia na tym, jak oddychamy, jesteśmy w stanie poczuć to ciało i wtedy jest to joga prowadzona przez nas, dla nas, z góry na dół. I wiemy, jak, jakie pozycje, jaki ruch, jaki taniec nas leczy. I Osho mówił, o przepraszam za, za takie <laughs> rzeczy. Okej, no, no jestem sobą, nie będę przepraszać za to, jaka jestem, prawda? <laughs> Nie o to chodzi. Osho mówił, że medytacja dynamiczna, żeby najpierw tańczyć, a potem medytować, bo jemu chodziło o medytację, żeby się połączyć ze sobą. I medytacja była celem, a medytacja będzie lepsza, jeżeli najpierw odrzucimy z siebie te rzeczy, które nie są nami, które przyjęliśmy w ciągu dnia, które się do nas przyczepiło, jakby negatywne emocje innych ludzi, negatywne oceny innych ludzi względem nas, coś, co się zadziało i nas zdenerwowało albo zasmuciło. I tańcząc pozbywamy się tego, zostawiamy to i jak już siadamy do medytacji, to jesteśmy tylko sobą, nie jesteśmy tym, co nam się przytrafiło danego dnia.
I dlatego Osho to promowuje. Ja Osho tak aż nie bardzo nie kocham. Bless him, ale z różnymi rzeczami, które on mówił, się nie zgadzam. Ale w, w kwestii właśnie medytacji dynamicznych chciałam to powiedzieć, bo odwrócenie tego procesu i zaczęcie od medytacji, złapanie połączenia ze sobą, wpuszczenie siebie w siebie powoduje, że możemy lepiej rozluźnić swoje ciało. Ćwiczyć nie z tego umysłu, co nam pani na zajęciach jogi powiedziała, że co pomaga na co, że asany, że coś. Możemy ćwiczyć, ułożyć ciało w takiej pozycji, w jakiej ciało potrzebuje się akurat ułożyć. I możemy przechodzić z tej pozycji do innej powoli. Nie mówiąc, że robimy jedną pozycję i drugą, ale całe przejście z jednej pozycji do drugiej rozluźnia to ciało, jest naturalne. Nie czego się nauczyliśmy, tylko czego potrzebujemy. I to jest nam łatwiej zrobić, jeżeli chwilkę wcześniej pomedytujemy. Pooddychamy świadomie. To się nazywa pranajama w jodze. Nie wiem, czy was teraz uczyć jakiegoś sposobu oddychania z pranajamy, ale może kiedyś. Oddychaj tak, żeby czuć, jak powietrze w ciebie wchodzi i jak wychodzi. Nieważne, jak to robisz, jaką techniką, tylko żebyś czuła to w swoim ciele, żebyś to czuł w swoim ciele, to powietrze. Przez nos preferencyjnie oddychamy, nie przez usta, to tylko tyle powiem. Każ- w jakikolwiek sposób nie oddychasz, oddychasz dobrze. Nie, nie daj sobie wmówić, że oddychasz źle. Tak oddychasz, jak oddychasz. Jeśli zrobisz to świadomie, to, to to jest medytacja. I taką właśnie medytację dobrze jest zrobić przed twoją praktyką jogi. Przed ćwiczeniami, czy jeśli ćwiczysz coś innego, jeśli ćwiczysz fitness, to dobrze jest przed tym fitnessem pomedytować. Jeśli ćwiczysz tai chi, to dobrze przed tym tai chi pomedytować. Jeśli ćwiczysz cokolwiek innego, to też dobrze najpierw trochę pomedytować. Wejść w to ciało, poczuć się w tym ciele dobrze. Albo po prostu poczuć się w tym ciele. Poczuć, z czym mamy kłopot i tam wysyłać naszą miłość, tam wysyłać naszą energię. To ćwiczyć chwilkę później, jak już przejdziemy do ćwiczenia.
Okej, kochani, to tyle na dzisiaj o rozluźnieniu ciała. Całuję Was letnio, może troszkę zbyt letnio czasami. Gorąco, nie lubię, jak jest tak gorąco. Okej. Blessing.